No więc, ta wiedźma weszła do mojego pokoju. To znaczy, że coś się między nimi wydarzyło. Skąd się tu wzięła Pinky? Czemu nie mogę tu spać? W moim pokoju było tyle komarów, prawda? Stało się coś dobrego. Powiedz mi, Pinky, przyjaciółko. Jest mi wstyd, Didi. Hej, najpierw to usuń. Przecież wczoraj wieczorem bardzo się do siebie zbliżyliście. Powiedz mi, kto zaczął pierwszy? Ty czy on? Pocałowałam go pijana. Wow, Pinky. Świetnie się bawisz, przyjaciółko. Coś jeszcze musiało się między wami wydarzyć. Nic się nie wydarzyło, przyjaciółko. Potem trochę się pokłóciliśmy, przyjaciółko. Zostawmy to. Powiedz mi, co planujesz dalej. Teraz sprawię mu porządny wstrząs i uwięzię go w mojej sieci. Potem sam wpadnie mi w ramiona. Jesteś naprawdę mądra, przyjaciółko. Coś musiało się między wami wydarzyć. Odejdź. Nic się między nami nie wydarzyło. Jeśli mnie posłuchasz, oświadcz się Akilowi. Jak ci się spodobał ten pomysł? Bzdura. Nic ci się nie stanie. Zamknij się, szaleńcu. Więc ta wiedźma sobie pogrywa? Po co przyszła? Wezmę laptopa i pójdę. No więc przyszłam po laptopa, zboczeńcu. Zapomniałam telefonu. Nie będę na to patrzeć. Naprawdę, nic nam obojgu nie stanie się.